Mieszkam tutaj na pięknej Bałtyckiej, między 28 a 34. Dzisiaj jesteśmy tutaj w związku z tą piękną drogą, która tutaj jest, która jest dziurawa, która została sprzedana przez miasto prywatnemu przedsiębiorcy, tak, wraz z tym budynkiem, który tutaj nic nie robi. Ludzie tu się potykają, rozwalają auta. Pan nam grozi zamknięciem tej drogi, nie chce jej naprawiać. No i jesteśmy bezradni i z tego powodu chcieliśmy zrobić zbiórkę na naprawę tą drogi. No i w tym momencie się zaczęły media interesować tym tematem. Znaczy ogólnie tak, temat zbiórki. Wyszło to w ten sposób, że wczoraj, bo w tamtym roku my łataliśmy to na swój koszt i sami. I po prostu chcieliśmy, że tak powiem, w tym roku zrobić to samo. No ale tutaj sąsiedzi mówią, że tak, zrobiliśmy, tutaj jeszcze tak, nie, zaczynamy coraz więcej aut wjeżdżać, zostawiać, nie mamy miejsc, że to jest bez sensu, że dlaczego inni się nie dokładają. No i tak myśleliśmy, co by tu zrobić, żeby też ci, którzy tu wjeżdżają, żeby też się dołożyli, skoro niszczą tą nawierzchnię i korzystają z tego, tak? No bo niektórzy tu dwa razy dziennie wjeżdżają i wyjeżdżają, na przykład przywożą dzieci i tak dalej. Więc mówimy, no kurde, tak kartki ze zbiórkami, będziemy tych ludzi łapać. No i pomyślałem, że zrobię zbiórkę, wydrukuję plakat ze zbiórki. Tam będzie oficjalny tam barcode i strona, na którą można wejść i wpłacić datek. Że w taki sposób ludzi poinformujemy, że jaka jest sytuacja z tą drogą i że to nie to miasto robi i tak dalej. Tylko my to robimy, czy tak powiem, prywatnie, za swoje pieniądze, tak? Mimo że płacimy podatki i wysokie czynsze. Żeby się dołożyli. No i tak wyszła ta zbiórka, no i nie sądziłem, że to będzie, że tak powiem, aż tak gorący temat dla mediów, że dzisiaj od rana właśnie praktycznie na telefonach wiszę i do mnie tutaj <laughs> ludzie wydzwaniają o wywiady, żeby tutaj zaprezentować, o co tutaj chodzi, bo to jest kilka wątków, tak? Z parkowaniem tutaj na ulicy, z wjeżdżaniem ciężarówek po chodnikach, z tymi dojazdami do przedszkola, z tym krzywym, tak, no chodnik jest, widać, jaki to są starsi ludzie o kulach, którzy chodzą o laskach, o takich balkonikach, no to też się idzie przewrócić idąc człowiek młody, tak? Już nie mówię o tej, jak ktoś chce przez tą drogę przejść na przekór, tak? Już były do dróg, do ZBM-u, do prezydenta, no prezydent to były, powiedział, że drugą stroną może nam drogę zrobić, ale może, ale tam jest bez sensu, bo jest między przedszkolem a tym jest tylko 4 metry, także ogólnie to jest takie spychanie, bo tutaj jak już jest ciemno, a teraz wiadomo 16 się robi ciemno, 17, no to tutaj się przewracają ludzie, no bo są <laughs> dziury, idziesz i nagle jest dziura, tak? I to taka dziura do kostki, czyli można sobie krzywdę zrobić. Wiele osób tu się przewróciło. No to jest wiele wątków, które wchodzą, bo to jest po prostu coś nie tak z papierologią, no ale ktoś to musi rozwiązać.